Cześć, jestem Wasyl, jestem produkt menedżerem akcesoriów meblowych. Dzisiaj my jesteśmy w strefie oświetlenia Lumine. I zanim my przejdziemy do naszej ekspozycji, która wygląda jak statek kosmiczny, chwilę opowiem Ci o znaczeniu oświetlenia w nowoczesnych meblach. Nowoczesne oświetlenie ma olbrzymi wpływ na to, jak nasz projekt finalnie będzie wyglądał. Jest bardzo funkcjonalne, może zmniejszyć lub zwiększyć przestrzeń wewnątrz mebla, pozwala na różnorodne sterowanie i ma wpływ też emocjonalny. Dlatego stworzyliśmy markę Lumine, która ma już ponad 12 lat i dobieramy najlepsze dostępne na rynku produkty. W prawej części ekspozycji znajdują się profile standardowe, ale też funkcjonalne. Zaprojektowaliśmy tą część tak, żeby umieścić na takiej małej przestrzeni maksymalnie dużo. Mamy tutaj profile wpuszczane, nakładane, narożne i też funkcjonalne, które kierują światło w odpowiednim kierunku. I pomysł tej ekspozycji jest taki, że też możemy zobaczyć, jaki ma wpływ klosz i jego odmiany na to, jak będzie wyglądało światło. Drugą ważną częścią naszej ekspozycji są taśmy LEDowe. W naszym asortymencie posiadamy opcje 12V lub 24V. Najpopularniejsze rodzaje, czyli taśmy SMD, COB, CCT oraz taśmy RGB. Żeby móc sterować naszym systemem oświetleniowym, potrzebujemy włączników i tutaj mamy akurat w zależności od rodzaju montażu ukryte, sensoryczne czy nakładane i też ukryte pod płytę meblową. Panele sterowania, kontrolery pomogą nam w sterowaniu stref oświetleniowych w naszym pomieszczeniu. Ostatnim elementem naszego systemu oświetleniowego są zasilacze, od których zależy stabilność naszego oświetlenia. Różnią się wielkością, mocą, systemem ochłodzenia i indeksem ochrony IP. Akcesoria to są małe, ale bardzo ważne elementy, bez których nie podłączymy naszego oświetlenia. A tutaj znajduje się ściągałka, w jaki sposób możemy podłączyć cały system oświetleniowy. A od niedawna gości tutaj u nas nowość, to jest ekspozycja nóżek i kółek meblowych, funkcjonalnych, dekoracyjnych, też stopek meblowych. A po prawej stronie są rury do garderoby lub akcesoria do łazienek. Nowością w naszym asortymencie są gniazdka meblowe od marek Lumine i włoskiej marki ASA Plastici. Prezentowane tutaj bestsellery obrotowe, Nakładane na blat, indukcyjne i też chowane podblatowe. Uzupełniają nasz asortyment multisystemy z podłączeniem kabel LAN czy HDMI i też przeróżne przepusty kablowe. Zapraszamy do naszego showroomu od poniedziałku do soboty od godziny 8 do 17, a także wszystkie niedziele handlowe. Zapewniamy profesjonalne doradztwo, szeroki dostęp do naszych produktów na stanie, a też możliwość zamawiania przez naszą stronę viyar.pl, viyar Pro lub telefonicznie. Lumine. Ze światłem jest lepiej.